Skąd mogę wiedzieć, czy ktoś jest zbawiony? Nie możemy zajrzeć do czyjegoś serca, by dowiedzieć się, czy dana osoba jest zbawiona, czy nie. Ale jest parę rzeczy, które możemy zbadać. Wyznanie wiary tej osoby i jej uczynki. Po pierwsze, osoba, która wyznaje podstawowe biblijne doktryny chrześcijaństwa, takie jak Trójca Święta, boskość Chrystusa, Jego fizyczne zmartwychwstanie, usprawiedliwienie z wiary przez łaskę, utrzymuje elementy wiary niezbędne do bycia chrześcijaninem. Ale jeśli ktoś zaprzecza, że Jezus Chrystus zmartwychwstał w ciele, lub odrzuca usprawiedliwienie z łaski i wiary w Chrystusa, lub inne kluczowe doktryny chrześcijańskie i odmawia przyjęcia tych prawd biblijnych nawet po przedstawieniu ich z samej Biblii, to w takim przypadku możemy śmiało stwierdzić, że taka osoba nie jest zbawiona. Weźmy na przykład to, co Jezus powiedział w ósmym rozdziale Ewangelii Jana. Jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Wyrażenie ja jestem odnosi się do imienia Boga Jahwe, podanego przez Niego Mojżeszowi w Księdze Wyjścia. Jezus potwierdził tu swoją boskość, a później potwierdził to używając tego samego tytułu w ósmym rozdziale Ewangelii Jana. Wiara w bóstwo Chrystusa, czyli w to, że Jezus był Bogiem w ludzkim ciele, jest kluczową doktryną wiary chrześcijańskiej. Więc jeśli ktoś otwarcie odrzuca tą niezbędną doktrynę, to możemy bez wątpliwości stwierdzić, że ta osoba nie jest zbawiona. Po drugie, musimy się przyjrzeć uczynkom danej osoby, aby móc stwierdzić, czy odpowiadają one jej wyznaniu wiary. W drugim rozdziale pierwszego listu świętego Jana czytamy: Kto mówi znam go, a nie zachowuje jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Więc jeśli ktoś nazywa się chrześcijaninem, ale zachowuje się w sposób zaprzeczający temu wyznaniu, to naturalnie moglibyśmy wątpić w jego zbawienie. Na przykład załóżmy, że ktoś wyznaje wiarę w Chrystusa jako swojego Zbawiciela, ale jest otwarcie i bez skruchy zaangażowany w cudzołożny związek. Taki brak przeświadczenia o grzechu oraz brak oznak walki z nim mocno wskazują na to, że ta osoba nie ma w sobie Ducha Świętego. Byłby to dowód na to, że nie jest ona zbawiona. Jednak musimy być ostrożni, by nie osądzać zbyt pochopnie. Mówienie komuś, że nie jest zbawiony, jest bardzo poważne. Jeśli nie jesteś pewien co do czyjegoś zbawienia, to powinieneś pomodlić się za tą osobę, poprosić Boga, by zadziałał w jej życiu i o to, by dodał ci mądrości odnośnie tej sprawy. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, jednak najważniejsze jest to, co się stanie z tobą po śmierci. Jeśli jeszcze nie zaufałeś Chrystusowi i nie byłeś narodzony ponownie, to twoim przeznaczeniem jest wieczność w piekle.
Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, bo wszyscy złamaliśmy Boże prawo i zasługujemy na karę i nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Zrozumienie tego jest pierwszym krokiem do osiągnięcia zbawienia, bo nikt nie weźmie lekarstwa, jeśli nie wie, że jest chory. Na szczęście Bóg zapewnił nam lekarstwo. On stał się człowiekiem i umarł na krzyżu za nasze grzechy. On zapłacił okup, abyśmy mogli być wolni. Zbawienie jest darem od Boga i otrzymuje się je przez wiarę z Jego łaski. Więc jeśli chcesz uniknąć kary za swoje grzechy, zaufaj Chrystusowi już dziś, a staniesz się nowym stworzeniem. Następnie dołącz do dobrego chrześcijańskiego kościoła i studiuj Boże Słowo, by rozwijać się w duchu i podziel się dobrą nowiną z innymi.